W ogrodzie rodziny Tarhun dojdzie do groźnego wypadku w trzysta osiemdziesiątym dziewiątym odcinku Przysięgi.
Streszczenie tego odcinka znajdziesz poniżej. Czy Kemal utonie ratując ukochaną, która wpadnie do basenu? Sprawdź, co wydarzy się w serialu.
Muniwer Melahat Abbasowa w odcinku trzysta osiemdziesiąt dziewięć Przysięgi jest już niemal pewna, że Kumri Elif Oskul El Seid przymierzała suknię ślubną Narin i przez to doszło do tragicznego wypadku.
Oya Gozde Gunduzlu zauważa dziwne zachowanie Feride Kansu Tuman. Emir Gökberk Demirci podejrzewa, że Feride nie czekała pod jego drzwiami całą noc.
Ta szuka swojego kolczyka, który zgubiła w pokoju Emira. Oya sądzi, że Feride sypia z Emirem.
W trzysta osiemdziesiątym dziewiątym odcinku Przysięgi znowu zrobi się dramatycznie. Kemal Kenverel będzie ratował Narin Yagmur Sahbazowa z basenu i omal sam nie utonie.
Muniwer zwierza się Seriaj, że przez te wszystkie lata codziennie myślała o porzuconej córce.
Przysięga bez R E Y H A N, Ozge Yagiz.
W emisji są już nowe odcinki serialu Przysięga, w których nie gra już piękna Ozge Yagiz, czyli serialowa Reyhan.
Po śmierci ukochanej, Emir jest w rozpaczy. Życie straciło dla niego sens, a złość i gniew przerzuca na niewinne dziecko, któremu nie dane było nawet poznać matki.
W rezydencji państwa Tarhun pojawia się Feride, znajoma matki Emira z więzienia, która obiecała, że zaopiekuje się jej wnukiem.
W domu Kemała zjawia się z kolei rodzina Narin.
Przysięga, o czym jest serial?
Reyhan Ozge Yagiz wychowała się na prowincji. Jest piękną i skromną dziewczyną, wychowaną w szacunku do tradycji.
Pewnego dnia matka Reyhan umiera, a życie dziewczyny radykalnie się zmienia.
Odwiedza ją Hikme, przybrany brat matki. Mężczyzna jest śmiertelnie chory.
Pragnie, by przed jego śmiercią jego rozpieszczony syn, Emir, się ustatkował.
Reyhan, powodowana współczuciem wobec wuja, po wahaniu zgadza się poślubić Emira.
Młody mężczyzna, przywykły do wolności i zabawy, postanawia złym traktowaniem nakłonić żonę do wystąpienia o rozwód.
Przysięga odcinek trzysta osiemdziesiąt dziewięć w środę, czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, o godzina szesnasta pięć w T V P jeden. Sprawdź streszczenie odcinka.